Terry Hall nie żyje. Zespół, w którym śpiewał prawdziwa legenda. Współpracował też z wieloma gwiazdami. W wieku 63 lat zmarł wokalista kultowego brytyjskiego zespołu ska The Specials, który zyskał sławę na przełomie lat 70. i 80., dzięki żywiołowym koncertom i takim hitom jak Too Much Too Young, Ghostown, Gangsters i wiele innych. Terry Hall współpracował też z gwiazdami jak Sinéad O'Connor, Gorillaz, Tricky czy Lily Allen. Terence Edward Hall zmarł w poniedziałek 19 grudnia w wieku 63 lat. Nie podano bezpośredniej przyczyny śmierci muzyka. Jednak koledzy z zespołu The Specials poinformowali, że ich frontman ostatnio chorował. Z wielkim smutkiem informujemy, że po krótkiej chorobie odszedł Terry, nasz piękny przyjaciel. Brat i jeden z najwspanialszych piosenkarzy, autorów tekstów i piosenek, jakich ten kraj kiedykolwiek stworzył. Czytamy na Twitterze. The Specials powstali w 1977 roku jako The Coventry Automatics i wtedy też dołączył do nich Terry Hall, który przedtem był członkiem punkowej grupy SWAT. Wkrótce zmienili nazwę na The Specials aka The Coventry Automatics. A niedługo potem skrócili ją do The Specials AK. Trudno przecenić rolę The Specials w rozwoju brytyjskiej muzyki. Wraz z takimi grupami jak Madness i Selecter w bardzo udany sposób przeszczepili jamajskie ska na grunt światowej muzyki rockowej. Niektóre z ich przebojów, jak jeden z najpopularniejszych, A Message to You Rudy, był zresztą coverami jamajskich piosenek z lat 60. Zespół wydał dwa albumy z Hallem jako frontmanem. Na klasycznym albumie z 1979 roku znalazły się kultowe utwory Message to You, Rudy, Night Club, Concrete Jungle, Monkey Man, Dawning of a New Era czy Too Much Too Young. Hall po wydaniu hitu Ghost Town w 1981 roku opuścił The Specials i założył z dwoma kolegami z formacji grupę Fun Boy Tree. Później wydał dwa solowe albumy, a przez lata kariery współpracował z gwiazdami takimi jak Sinéad O'Connor, Gorillaz, Tricky, Lily Allen i Amy Winehouse. W 2008 roku wrócił na scenę z odrodzonym The Specials. Terry był wspaniałym mężem i ojcem oraz jedną z najmilszych, najzabawniejszych i najbardziej szczerych dusz, jakie znaliśmy. Jego muzyka i występy były definicją życia, była w nich radość, ból, humor, walka o sprawiedliwość, a przede wszystkim miłość. Przekazał The Specials. Rebelia, która trafiła do muzeów. Co wiesz o klasyce rocka? Kwis nie tylko dla wychowanych na trójce.
To jeden z rekordów. Jet Black nie żyje. Był wybitnym perkusistą legendarnego zespołu.